Nestled deep in the Black Forest, Vorador had once held court over a private kingdom, as decadent as it was depraved. Now all was still. I hoped I had not arrived too late.
Siemka, tu Pietras, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Legacy of Kain Defiance. Znowu gramy Razielem i tak, jesteśmy w Vorador's Mansion, tak jak to Raziel już powiedział. Tak więc dobra, obczajmy tutaj w ogóle, co my mamy tutaj zrobić, po pierwsze. Porozglądamy się tutaj trochę i tak dalej. I mam nadzieję, że cel sam przyjdzie. Oho. No to jazda, panowie. Dwóch tak na początek. Wow. A, oni się biją nas nawzajem. No to nice. Aj, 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 za wolno, za wolno. Ten, tego, ten mu oddał. Au. Jeden dostał. Swoim krzykiem nam rozbił okno. To jest dziwne, ale niech będzie. Au. Ała. No gin, ty też już. Dobra, padł. Padł i ten swoim krzykiem zawalił nam balkon, dzięki czemu możemy wejść teraz na górę. Nice. No dobra, to wbijamy.
Okej, jesteśmy. O. Trzeba iść do świata duchów. No okej, czyli jesteśmy już w środku jego posiadłości. Idziemy zwiedzać dalej. Jest i portal. Fuck yeah. No okej. Z tym aniołem będziemy musieli walczyć? Mam nadzieję, że nie. No chyba jednak tak. God damn it. Wykrakałem. No nie. Z tymi. To są dopiero przeszkadzajki. Dobrze, nie są tacy, takie mocne. Te stwory. Dobra, dostaliśmy jakąś moc. Czyli jakiś nowy styl ataku. Jeszcze nie wiem jaki, zaraz będę musiał zobaczyć. Okej. I co my dostaliśmy?
Shatter Spirit.
Okej. Czyli coś takiego. No właśnie, takie. Byle jakie, ale niech będzie. No dobra, także wchodzimy do drzwi i co tutaj mamy? Korytarze. Znowu przeszkadzajki. Ale jak nie ma bariery, to my się nie będziemy z nimi bić. Nie ma takiej potrzeby. Tutaj co? Chyba jednak trzeba będzie. Przynajmniej z tym jednym. Dobra, jeden padł. Co nam to dało? Aha, czyli przeszliśmy Fire Rivera. Wow, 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 daleko. Ej, no co jest? Okej. Ej, dobra. Dobra, jedna podpalona pochodnia. I druga też, pięknie.
This pool seemed related to the portals which had transported me into the vampire ruins, but its surface was disturbed by the spouting of these gargoyles.
No dobra. Czyli teraz trzeba zatkać wodę z góry. Czyli Air River, żeby się dostać na górę. I zaraz obczajmy to miejsce.
These gargoyles were effigies of the vampire's enemies. In the corresponding murals, they were impaled by heroic vampire warriors. Perhaps this was a clue.
No dobra. Czyli mamy tak jakby miejsca mm, na włócznie, tak jak jest pokazane tutaj na, na obrazku. Musimy znaleźć trzy włócznie i wsadzić po kolei do każdego z tych statu. No dobra, więc <clears throat> znajdźmy te trzy włócznie, żeby zatkać źródła wody. Nie będziemy się z wami bić. Odejdź, odejdź.
This mural was similar to one I had seen before in the fountain room.
Okej, fajnie. O jest, te przeklęte. Wow, spadłem na dół. Czy tam było na górze ciekawego? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Co my tu mamy? Grobowce jakieś, okej. To jest ściana, ale rozwalić jej się nie da. Mm, jest przejście, okej. O, ale trzeba przejść do świata duchów. No dobra, teraz by się przydał portal. Albo jakaś ściana na górę najlepiej. Jest i ściana. Nie, odejdź, odejdź. No. Teraz portal, poproszę.
This door clearly required some artifact before it would open.
No dobra, czyli potrzebujemy jeszcze artefakt jakiś zdobyć. Ale pierw przejdźmy sobie do fizycznego świata. Co my tutaj mamy? Nie, to jest ściana tylko. Aha.
Dawaj duszę. Yeah. Jezu, ile ich tu jest. Na pewno będę z nimi walczył. <clears throat> Co tutaj mamy? Jakąś winiarnię, ale puste. Na razie, przykro mi. Nie napijesz się dzisiaj. Beczki z winem puste niestety. Dobra. Mała zręcznościówka. Aha. Jest, jest, jest. Jeszcze raz. Jest. Jakie to błędy są. God damn it. Dobra, raz, teraz się uda. Dobrze. Dobra. Co dalej? Okej. Dziwne, że było pokazane, że Raziel stoi już przy oknie. Ale chyba twórcy gry myśleli, że, że najpierw przeskoczy, a potem dopiero rozbije szybę. No ale niestety się nie udało. No dobra, mamy znowu portal do fizycznego świata. I co my tutaj mamy? O! Musimy przeskoczyć, ale chyba znowu potrzebujemy się do świata duchów z tego co. No właśnie. Dolecisz, Raziel, dolecisz? Dobrze. Jezu, leć! Dobrze. I udało się. Sukces, tak jest. Nie trzeba było tam spadać i wracać jeszcze raz tego robić, tylko za pierwszym razem się udało. Pięknie, pięknie, pięknie. Podoba mi się. Ała. No mamy beczki z winem, ale niestety puste. Beczki z winem bez wina. Uuu, ale my potrzebujemy portal, żeby przejść przez te drzwi. A co? Nie widziałem żadnego. Żadnego. To jest dziwne. Może przeoczyłem. A jest, tutaj wrogu się sczaił. Ale fajnie oczy świeciły.
Okej. I teraz już możemy sobie przejść przez te drzwi. Nice. I co my tutaj mamy?
This statue appeared to be the same hero I had seen depicted in the fountain room. This had to be significant.
No tak, tylko że ten pan tutaj nie ma dźwigni niestety. Trzeba tak, tutaj w tym pokoju trzeba zgasić wszystkie, nie wiem, te światełka Dark Riverem naszym. Jest ich w sumie sześć. Jedno zgasiliśmy, czyli zostaje pięć. Okej. Co nam tu daje to tamten przycisk na górze? Zaraz to sprawdzimy. Aha, dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już sobie przypomniałem, okej. Dobra, zmienimy się w niewidzialnego. Przyzwiemy Żyrandol. Full automatic. No, prawie. Dawaj, w górę. Yeah. Aha, nice. A to już widzę, że będzie, będę się z tym męczył. Dobra, ale mamy jeszcze moc, sobie tego zgasimy. W ostatniej chwili nam się udało. Ale nice. Ważne, że się udało. Dobra, naładowany Dark River. No, halo. Dobra. Żyrandol. I w górę. Jezu. Jezu. Dałem radę. Dałem radę. Jeszcze trzy. Naładujemy sobie już zawczasu tego naszego Rivera. Dobra. Wejdziemy sobie po tej ściance. Wejdziemy czy nie wejdziemy raz? Wejdziemy. No, spadnij i ważne, że tam wyłączyłeś to światło. Okej, może jak jeszcze zdążymy, to uda nam się wyłączyć to światełko w kominku. O, udało się, nice. No. I jeszcze jedno. I gdzie to jeszcze jedno było? Okej, dobra, chyba już wiem. No, no, potrzebujemy naładować Rivera naszego. Okej.
Dobra, ale wejdź, Raziel, wejdź. Aj, wyładował się river. Jeszcze raz. Tak jest. Użyjemy mocy. A teraz wchodzimy. Dobra, leć. Leć. Jeszcze jeden raz, leć. Dobrze, udało się, sukces. Tak jest, wszystkie sześć. Zgaszone światło. Pięknie. I mamy dzidę. Tam włócznie, whatever.
This was indeed the vampire warrior depicted in the fountain room, for here was the hero's weapon. This could be the key to solving the riddle of the fountain.
No a jak? Heart Seeker, niech będzie. Czy mu możemy tędy przejść? Nie bardzo, musimy wracać. No to wracamy. Dum, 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 dum. Czemu muzyczki nie ma? W pierwszej części Legacy of Kain, jak była jakaś nuda, zawsze muzyczka chociaż przygrywała. Tutaj widzę, że dupa, nic nie ma. Okej, gin dziadu. Wszyscy? Nie. Dobra. To już wszyscy? Czy jeszcze? Jeszcze jakiś kozak. Dwóch kozaków. No pięknie. Trzech kozaków. God damn it. Jestem ciekawy, co wylatuje z naszego Rivera, bo to jakieś tam coś wylatuje z niego, ale co to? Nie mam pojęcia. O, fajnie. Ale bugi, no naprawdę. Gdzie mam teraz iść? Aha, tędy chyba. Z powrotem, okej. Uzupełnił trochę życia. Jak nam dają, to bierzemy. I pytanie, czy chyba idziemy tędy.
Dobra. Ach, zręcznościówki. O, raz jeden, mógłby się złapać. Jest, sukces. No okej. Teraz lecimy do, tej, do tego posągu jednego z trzech. Wbijemy mu włócznie. Czy tam odblokuje jakieś drzwi? Właśnie nie pamiętam już, co tam było dokładnie. Trzeba będzie się przekonać zaraz. Zaraz się przekonamy. Dym, dym, dym. Gdzie jest muzyka? Panie, no. Taka fajna przygrywała. No, dobra. Okej, tutaj już byliśmy, tam Rivera zdobyliśmy. Czyli wbijamy mu włócznie w, w plecy.